Dzień dobry, Michał Wąsowski. Witam w programie Biznes Teraz, w którym rozmawiamy z przedsiębiorcami, menedżerami, prezesami firm o tym, jak radzić sobie w tej trudnej sytuacji, jaką jest epidemia koronawirusa. Dzisiaj z nami jest Dariusz Piotrowski, dyrektor generalny Dell Technologies. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, jesteśmy w środku bardzo trudnej sytuacji. Wiele firm nie radzi sobie z tym, co się stało, musiało się zamknąć. Wy jako firma technologiczna dbacie o to, żeby no, wasi partnerzy, wasi klienci mogli między innymi pracować zdalnie. Zastanawiam się, jakich narzędzi można dzisiaj używać w biznesie, no, żeby poradzić sobie w tak trudnej sytuacji, jaka nastąpiła i to dość nagle.
To prawda, jesteśmy już w tej sytuacji no, kolejny tydzień i po takiej pierwszej fali tak naprawdę zakupów interwencyjnych, głównie komputerów osobistych, oczywiście oprogramowania również do, do pracy zdalnej, mamy teraz taki moment zastanowienia, co naprawdę jest ważne, nie tylko jeśli chodzi o pracę z domu, bo to, to minie, tak? Wiemy, że wrócimy do pracy, ale sposób pracy, styl pracy, myślę, że się zmieni, tak? Wiele firm przez ten no, dość wymuszony i szybki eksperyment w sumie przejścia do online'u zdało sobie sprawę, że w jednych obszarach, w pewnych procesach ta działalność jest możliwa online, w innych dostrzegło braki również, jeśli chodzi o na przykład swoją infrastrukturę, dlatego że no my jako Dell Technologies mamy dość szerokie portfolio produktów, które zaczyna się od właśnie rozwiązań desktopowych, od komputerów, monitorów, poprzez oczywiście serwery, czyli to, co wszystko nam umożliwia, choćby to połączenie, tak, również, po składowanie danych, po zabezpieczanie danych, po disaster recovery, technologie, które właśnie w takich trudnych czasach rzeczywiście zaczynają być inaczej oglądane. Ale absolutnie zgadzam się, że, że pierwotnym dla nas wszystkich będzie to, w jakiej kondycji finansowej firmy będą wychodzić czy odbudowywać swój potencjał w najbliższych miesiącach, a może nawet latach. I, i tu oczywiście zawsze jest szansa przyspieszyć, no ale wiele firm będzie musiało zrewidować swoje wydatki bieżące i zdefiniować wiele procesów na nowo.
Zastanawiam się, czy te narzędzia, o których Pan mówi, ta transformacja cyfrowa i też praca zdalna częściowo oczywiście jest możliwa w takich bardzo tradycyjnych biznesach, bo to one w dużej mierze ucierpiały na epidemii koronawirusa.
No tak, to jest bardzo ważne pytanie i jeszcze przed, przed epidemią koronawirusa my, my pokazywaliśmy szereg przykładów branż, wydawałoby się tak odległych jak choćby rolnictwo, w jaki sposób możemy cyfryzować i wprowadzać do procesów uprawy roślin właśnie najnowocześniejsze elementy informatyki i cyfrowych procesów. Dziś, dziś to wszystko jest rzeczywiście poddane większej weryfikacji i ja, ja myślę, że mm, mamy takie wyobrażenie, że, że branżą taką tradycyjnie mocno I T to są oczywiście banki, to są, to jest sektor telekomunikacyjny i tutaj widzimy to wszystko. Natomiast również w tych branżach tradycyjnych one też potrafią doskonale wykorzystywać właśnie zdobycze technologiczne. Pytanie, czy to będzie dziś dla nich uzyskiwanie przewagi konkurencyjnej, czy to będzie model na przetrwanie, to zobaczymy, bo można sobie wyobrazić taki scenariusz, że w firmie dowolnej branży, również tradycyjnej, którą pan może podłożyć pod ten przykład, zarząd mówi, no musimy ciąć koszty. No i te koszty związane są najczęściej z ludźmi, ale również z utrzymywaniem choćby budynków, przedstawicielstw, miejsc, w których ludzie pracują. Jeżeli my pójdziemy i mamy taką szansę, a już podejmujemy takie pierwsze rozmowy, nawet nie pierwsze, do zarządów firm, i to, to, to jest ważne, że do, głównie do zarządów, tak, bo to nie, nie tylko działy I T lub działy zakupów w tym momencie decydują i powiemy, no dobrze, jeżeli priorytetem jest utrzymanie miejsc pracy i to, żeby wszyscy ludzie pracowali, to zastanówmy się nad modelem, w którym może zrezygnujecie z trzydziestu procent waszych obecnych biur, czy powierzchni, czy, czy, czy punktów przedstawicielskich, ale ludzie, wszyscy ludzie będą pracować częściowo z domu. Na przykład te pięćdziesiąt czy czterdzieści procent obecnego składu przejdzie czy na czasową pracę w biurach, a czasową w domu, czy na częściową. To nie było rozważane w starych modelach. Oczywiście wszyscy od dziesięciu piętnastu lat mówiliśmy o pracy zdalnej, pracy z domu, pracy mobilnej, a nagle w ciągu po prostu tygodnia przełączyliśmy cały świat do online i wiele przedsiębiorstw sto procent swojej załogi ma dzisiaj tak naprawdę w domach, więc to, to się zdarzyło błyskawicznie i zostanie z nami.
Skoro już Pan o tym wspomniał, to czy mieliście przypadki takich partnerów bądź klientów, którzy faktycznie dokonali skoku z tygodnia na tydzień? Bo wiem, że są takie firmy, które nawet chwaliły się w przestrzeni publicznej, że no ich zespoły I T dosłownie w kilka dni przerzuciły kilkaset osób na, na pracę zdalną. Jak wygląda w ogóle taki proces z punktu widzenia technicznego też?
No, no, powiem coś um, Coś trochę prowokacyjnego, ale to nawet nie z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień. I oczywiście to zależy od firmy, zaraz przejdę do innych, ale na naszym przykładzie, tak? U nas każdy pracownik ma komputer, tak? U nas sto procent procesów jest i tak w naszej sieci korporacyjnej wewnętrznej. Zakupy, kontakty z klientami, narzędzia komunikacji, to wszystko jest. U nas w ciągu, to był jeden mail, jeden announcement od Michaela Della, od zarządu światowego i z dnia na dzień ponad sto tysięcy ludzi na całym świecie, w ponad stu biurach przestało przychodzić do biur. Zaczęło pracować w domu. Oczywiście były takie sytuacje, kiedy ktoś mówi, a to ja bym potrzebował większy monitor, to może przywiozę z pracy ten większy monitor do, do domu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Natomiast z dnia na dzień to też było możliwe. Wielu naszych partnerów i firm z otoczenia I T to zrobiło. Natomiast znam też przykłady banków, rozmawiam z C I O czy z zarządami, które rzeczywiście blisko sto procent oprócz służb utrzymania biur, które musiały być w biurze, przeniosły w pojedyncze dni. To jest nirwana, to jest stan tych, którzy są już najlepiej scyfryzowani. Są podmioty ze wszystkich sektorów, którym to zajęło tygodnie. Choćby dlatego, że nie wszyscy pracownicy mieli narzędzia do pracy zdalnej lub chociażby komputery. Więc tych zakupów interwencyjnych, od których zaczęliśmy, komputerów osobistych, było bardzo dużo.
Wspomina Pan często o pracy zdalnej, no i powiedział Pan też, że rozmawiacie z klientami o tym, co będzie już po tej epidemii, że być może będą mogli ciąć w jakiś sposób koszty na wynajmie biur czy przestrzeni biurowej i tym samym przerzucać pracowników w ten tryb pracy zdalnej, czy po prostu oferować im taką możliwość. Jaki odzew widzicie tutaj? Czy, czy faktycznie firmy są zainteresowane, a jeśli tak, to czy są to raczej korporacje, czy może też mniejsze podmioty?
To jest, ja nie chciałbym, żeby z naszej rozmowy tutaj część moich klientów z branży budowlanej i wynajmu powierzchni biurowej odebrała to w ten sposób. To był tylko przykład. Rozmowa z zarządami dotycząca optymalizacji kosztów może dotyczyć biur, ale może dotyczyć też ważnych procesów, które były realizowane analogowo kiedyś, a dziś mogą zacząć być realizowane bardziej cyfrowo. I, i, ta, i tych oszczędności będziemy szukać wszędzie, w każdej branży, tak? Także tutaj, tutaj to jest ważne. Natomiast przedsiębiorstwa reagują w bardzo różny sposób na to, co się dzieje, tak? Niektóre Wchodzą w fazę, oczywiście obniżając koszty pensji czy innych, mówią, przetrwamy to, wytrzymamy i ruszamy do przodu z nową energią, tak? Są tacy, którzy nastawiają się na bardziej długofalowy kryzys i mówią, no już musimy zobaczyć te oszczędności, bo wiemy, co nas czeka. Niezwykle ważny w tej sytuacji jest nasz system bankowy, finansowy i tak naprawdę odpowiedź i rządu, i sektora bankowego na udostępnienie i kredytów, i, i tej pomocy finansowej krótko- i średnioterminowej, żebyśmy utrzymali funkcjonowanie wielu tych przedsiębiorstw. To, to jest, myślę, że dziś najważniejsze.
No, ale to jest, że tak powiem, już kwestia w dużej mierze pomocy publicznej czy finansowania z banków, gdzieś obok technologii, obok tych procesów, które się dzieją z punktu widzenia zarządzania. Zastanawiam się jeszcze nad taką kwestią, rozmawiamy o technologiach, rozmawiamy o zmianach takich dość istotnych. Zastanawiam się, czy wy jako firma technologiczna widzicie jakieś takie istotne kompetencje, niekoniecznie techniczne, które firmy powinny posiadać, czy pracownicy tych firm powinny posiadać, no żeby móc szybko się transformować, żeby być bardziej elastycznymi w tych czasach.
Hmm. Kompetencje to jest pytanie odwieczne w różnych czasach, tak? I w dobrych, co robić, kiedy, kiedy jest super, i, i w tych trudniejszych, no i, i, i w przypadku, tak jak teraz, przewidywanych może miesięcy czy lat no, spowolnienia gospodarczego. Ja myślę, że, że, że mniej więcej osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent procesów naszego funkcjonowania i sposobu funkcjonowania powróci do tych, do tych nawyków, do tych rutyn, które były, do tych zdefiniowanych już obecnie zasad działania, dlatego że nie mamy innych. Tak? To nie jest tak, że, że, że my za miesiąc, czy za dwa dni, czy za trzy tygodnie wracając do biura, nagle wymyślimy to biuro od nowa i sposób działania inaczej w dowolnej branży. Natomiast najciekawsze jest właśnie to dziesięć czy piętnaście procent tego, co zostanie nam, te, te, tego poziomu, tych szans na innowacje, bo, no bo dziś można postawić takie proste pytanie, czy, czy, czy choćby dział handlowy, który u nas jest, czy on nie może pracować w pięćdziesięciu procentach online, kontaktując się z klientami. Czyli pięćdziesiąt procent wyjazdów do klienta, warsztatów, różnych form współpracy nie może się przenieść do online. Jaka będzie tego efektywność? Blisko dziewięćdziesiąt do stu procent moich rozmówców w, w pierwszych tygodniach pracy zdalnej potwierdzało, że pracuje więcej niż w normalnych dniach. Że to, że nie ma dojazdów, przemieszczeń się między spotkaniami, takich no gdzieś naturalnych przerw, Call za callem, wideokonferencja za wideokonferencję. Co więcej, no wiele osób mówi, kurczę, w normalnym trybie zawsze można było odpowiedzieć, no to ja dopiero będę za dwie godziny dostępny. Nie trzeba było nic dodawać. A dzisiaj no, wszyscy jesteśmy w domu, więc w zasadzie no, no to gdzie wyszedłeś? Na spacer w godzinach pracy, tak? No, i to rodzi drugie niebezpieczeństwo oczywiście, że ludzie są przepracowani i przemęczeni, bo, bo, bo siedzenie przez osiem czy dziewięć godzin przed ekranem w dosyć spiętej pozycji jednak, bez tych naturalnych przerw zaburza higienę pracy i też musimy bardzo na to uważać, więc, więc jak gdyby ta efektywność pracy, jaka ona powinna być, jaki będzie ten miks wykorzystania tych technologii, tych właśnie cyfrowych rozwiązań, to to jest najważniejsze pytanie i to są te kompetencje, wracając do oryginalnego pytania, których będziemy szukać i o których będziemy dyskutować, bo przedsiębiorstwo, które wykorzysta najlepiej te szanse dziś, może najwięcej zyskać. Nie tylko kosztowo, ale również tej przewagi konkurencyjnej w następnych latach, więc innowacyjność, ale taka, taka już kompletnie myślenie out of the box, czyli kiedyś to mówiliśmy, no tak, to zobaczmy w branży, nie wiem, energetycznej, co robiły firmy telekomunikacyjne, czy co robił sektor bankowy i może przenieśmy jakieś ciekawe rzeczy. Dzisiaj zupełnie nie o to chodzi. Dziś to w ogóle trzeba w pewnym sensie zburzyć stare nawyki i procesy i powiedzieć, a jakby je można było zbudować od nowa, mając te narzędzia, które już poznaliśmy, tak? To, że dzisiaj żaden z klientów nie odmawia wideokonferencji, bo jest to naturalne. To, że choćby nie siedzimy w krawatach i w garniturach, to wiadomo, już to, to, to mnóstwo tych żartobliwych filmów i mem się pojawia w internecie, jak się spotkamy, ale, ale jesteśmy w tym też naturalni, tak? To nie zmniejsza naszej efektywności, niektórzy mówią, że nawet może ją zwiększa, więc mnóstwo tych pytań. Oczywiście ja mam gorący apel do wszystkich klientów małych, średnich, dużych, wielkich. Przemyślmy infrastrukturę. Przemyślmy odporność i bezpieczeństwo infrastruktury naszej pod procesy, procesy cyfrowe, bo dziś płyniemy po powierzchni wyłącznie fascynując się pracą zdalną, narzędziami, które nagle wybuchły do, do, do tego, żebyśmy się mogli na wideo dobrze usłyszeć i zobaczyć, ale to, co jest tak naprawdę osią i D N A i podstawą tego wszystkiego, co jest cyfryzacją, to są dane. Jakie, jakie trzymamy w swoich centrach danych, jakie klasyfikujemy, jakie zabezpieczamy, jak możemy je odtworzyć na wypadek ataków. Liczba ataków się zwiększyła w tym czasie, na, na, również na miejsca i na, na, na programy, na instytucje, które wcześniej tego nie miały miejsca, więc, więc to jest ta zmiana paradygmatu, na którą musimy być bardzo uważni.
To podsumowując, bo z tego, co pan powiedział, wynika, że ta praca zdalna wcale nie jest jakimś takim super rozwiązaniem dla pracowników, ale jeśli mówimy o zmianie paradygmatu właśnie w, w kontekście centrów danych, ich przechowywania, ich bezpieczeństwa, no to pytanie, jak wy sobie z tym radzicie, chociaż wiem, że jesteśmy dopiero tak naprawdę na początku trochę tej drogi i, i dzisiaj nikt tak naprawdę nie wie, co się jeszcze może wydarzyć. No ale pytanie, jak sobie z tym wszystkim radzicie?
Czy no, no my jako firma, jeśli to jest pytanie do, do mnie jako przedstawiciela Dell Technologies, no to y, radzimy sobie lepiej niż, niż ktokolwiek na początku y, tej całej sytuacji mógł przypuszczać, dlatego że oczywiście było, nie, nie tyle były u nas pytania o to, jak będziemy pracować z domu, bo, bo to potrafimy, bo każdy z, z pracowników jest w stanie i, i, i od lat, y, czy brał dzień pracy zdalnej, czy z domu, czy niektórzy mają nawet takie możliwości w szerszym spektrum, to nie było dla nas zagadnieniem. Dużo większym zagadnieniem było to, na ile zostaną utrzymane skuteczne łańcuchy dostaw, dystrybucji, produkcji w fabrykach, które mamy rozsiane po całym świecie, jak cała logistyka tego właśnie wytwarzania naszych rozwiązań będzie funkcjonować i oprócz naprawdę krótkotrwałego efektu de facto zamknięcia granic w krajach Unii Europejskiej, które spowodowało te korki na granicach, te pierwsze, i wtedy mieliśmy no, te nasze tiry również ze sprzętem czy z częściami lekko przyhamowane, to w tej chwili ten model działa w stu procentach, tak? W stu procentach wszystkie fabryki, łańcuchy dostaw funkcjonują, więc tutaj system wytrzymał, jeśli można tak powiedzieć, doskonale. Natomiast od strony tej informatycznej, centra danych, przetwarzanie, no tutaj też no nasza infrastruktura ma, posiada, posiada wiele centr danych rozproszonych, więc o to też nie było obawy. De facto ona, czy pracujemy z domu, czy pracujemy z biur, tak samo są przetwarzane te zamówienia i, i wszystkie nasze operacje, więc to nie było znakiem zapytania. Natomiast myślę, że warto odnotować, że, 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 że cały świat praktycznie no, z tygodnia na tydzień przerzucił mnóstwo procesów zakupowych, pracy zdalnej właśnie do centrum. I tak, łącza wytrzymały, tak w skrócie i lapidarnie mówiąc, internet wytrzymał, tak? Nie mieliśmy przerw, nie mieliśmy jakichś zablokowań dużych czy znanych awarii, więc to jest, to jest fantastycznie. Firmy telekomunikacyjne sprawdziły się, jeśli o to chodzi, to jest bardzo ważne. No i też te, te właśnie duże światowe centra danych dotyczące serwisów czy mailowych, czy zakupowych, czy, no już nie mówię o tych, które dotyczą rozrywki typu <laughs> Netflix czy inne miejsca, no bo dla nich to, to jest pewnie złoty czas w ich wynikach finansowych, a to wszystko działa. I, i, i nie tylko my, specjaliści z branży czy osoby wokół I T, które wiedziały, że to działa i powtarzały i, i promują ten rozwiązanie, nagle wszyscy obywatele we wszystkich większości krajów świata dostrzegli, że, że, że to działa i wiele nowych procesów przeniesionych tam też działa doskonale, więc istnieje duża szansa, jeżeli odbudujemy środki finansowe, że będziemy świadkami no, niezwykłego przyspieszenia cyfryzacji naszych procesów życiowych i cyfryzacji naszego funkcjonowania w tej przestrzeni online.
No to myślę, że to jest bardzo pozytywna konkluzja tak naprawdę dla nas wszystkich i dla biznesów też, no przynajmniej tych, które z tej transformacji cyfrowej korzystają. Panie prezesie, tak naprawdę to jest wszystko, o co chciałem zapytać. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dariusz Piotrowski, dyrektor generalny Dell Technologies Polska.
Dziękuję bardzo.